Witam serdecznie! Ja jestem Agnes, a wy oglądacie Alan Wake 2 The Lake House. Czyli również tu możemy się spodziewać pustych pojemników. Myślałam, że to ściągnę za sobą. Czy może przez chwilę pociągłam? Nie, no ale tu jest tylko zielone, tak? A nie, tu jeszcze. Ja widziałam to zielone, jak to jest czerwone. Tylko, ale tam jakby coś migało? Widzieliście to? Teraz nie widać. O, teraz. To mnie chyba zmyliło. Tu też nie wejdziemy. Czy to jest to samo nawet? W takim razie bezpiecznie by było, myślę, tutaj zajrzeć, zrobić szybki zapis i lecimy. Bo za drzwiami mogą czyhać potwory. Biegnij, nie zatrzymuj się. Albo tu jeszcze zerknąć. Okej. Nic nie jest zaznaczone, to może nic tu nie ma. Bo no każde biurko będę sprawdzać? Nawet nie do końca biurko. Odkurzacz. O. Spotkamy tu kogoś? Kolegę? No dobra. Zróbmy to. Razem. Okej. I mamy malowidła. Raz, dwa, trzy. Czyli pojawią się potwory. W ogóle można je pokonać? W sumie nie próbowałam. Może wystarczy normalnie bronią i tyle. Ojej.
Shit.
To mi się bardziej podobało. To może ja wrócę. O, broń.
I can never say no to extra firepower.
Ale nie wiem, na razie nam się przyda chyba ta broń. Czy wystarczy może bardziej? To nie wiem, co tutaj będzie się działo.
Nie bijcie mnie. A tu nic nie ma.
Huh. Back where I started. Spatial recurrence. Usually observes the law of three.
Przejść przez powtarzalność przestrzenną. W takim wypadku muszę...
Rudolph Lane stood back from the canvas. He didn't recognize the piece. Did he paint this? His mind was foggy, unfocused. He knew the Marmonts were putting some
Nie, to jeszcze raz to samo po prostu. To chyba nie ma nic nowego. Plus taki, że jeśli byśmy coś ominęli, to sobie możemy tutaj wrócić. I jeszcze raz poczytać, co tam było? Powtarzalność przestrzenna. Wróciłam do punktu wyjścia, okej. Możemy wyjść?
This contrived overlap rebounded on itself, compressing, compounding, reflecting, and refracting. An urban legend and a murder in constant imbalance, cause and effect hopelessly tangled.
Bo tu nie było. Chyba. Teraz już niczego nie jestem pewna.
Arranged wrong, the dream logic flawed, the feedback loop doubled and redoubled out of control.
Co tam jest?
The pressure kept building, looking for release.
O.
This contrived overlap rebounded on itself, compressing, compounding, reflecting, and refracting.
12.09.2023. Trochę nam pani przeszkadza. Można to wyłączyć?
An urban legend and a murder in constant imbalance, cause and effect hopelessly tangled.
Chyba się nie da. Chyba się nie da, tak to wygląda.
Arranged wrong, the dream logic.
Może jednak wam po prostu tutaj pokażę, kto będzie zainteresowany, może sobie zatrzymać, bo będzie problem, żeby tutaj słyszeliście mnie dobrze.
This contrived overlap rebounded on itself, compressing, compounding, reflecting, and refracting. An urban legend and a murder in constant imbalance, cause and effect hopelessly tangled. Arranged wrong, the dream logic flawed, the feedback loop doubled and redoubled out of control. The pressure kept building, looking for release.
Edward Franklin Booker, tutaj mamy po prostu i Tamity Madison Booker.
This contrived overlap rebounded on itself, compressing, compounding, reflecting, and refracting. An urban legend and a murder in constant imbalance, cause and effect hopelessly tangled.
Arranged wrong, the dream logic flawed, the feedback loop doubled and redoubled, out of control.
Mamy artystów. A tu mamy zapisik. A tam mamy iść, ale ja tam nie chcę iść. Możemy tam nie iść? No dobrze. Zbadaj Lake House, dotrzyj do miejsca eksperymentu na podpoziomie piątym, zbadaj obiekt i znajdź kartę dostępu i pistolet. Przejdź przez powtarzalność przestrzenną. To nic nowego tu nie mamy. Okej, mamy tutaj jej notatki. Czyli pewnie niedługo będziemy mieć więcej, to może wtedy sobie przeczytamy wszystkie. Okej. Tutaj mamy. Żyćko mamy w sumie. Nie jest tak źle. Tylko dlaczego tutaj mi ułożyło? A nie tam. Musimy to zmienić. Ja bym chciała szybki wybór, ale przenieść na tutaj może, okej. Tak by było najlepiej.
This contrived overlap.
Aha.
The shadow is here.
Dlaczego nie jest jeden?
Need a flashlight.
Macie. Okej. Jest jeszcze ich więcej? Może tu... Szybko! Szybko!
Kurczę! Dziewczyno! Co tak wolno? Szybko! Wow. Dobra. O.
Some staff down there had been corrupted. Shit just kept getting worse.
A było tak dobrze. Jakby cały czas oddychał. Szybko, musisz tutaj szybko działać, dziewczyno. Nie tak wolno, bo nas zamordują. I już im się prawie udało. Ale dobra. Tędy nie przyjdziemy. No to będziemy tu... A nie, bo my tędy przyszliśmy. On nam otworzył drzwi. Aha, pewnie tak. Ale tu jest ciągle zamknięte. Jak oni wrócą, to nie wiem, czy my to przeżyjemy. Jak w Night Springs mieliśmy bardzo dużo tej amunicji. Nie no, ja stąd przyszłam. Co mi się tutaj myli? No tak, oni tam tamtąd wyszli. O, to jest zamknięte. Jak to zamknięte? Zamknęło się? O, ten pojemnik. Hello? To ta mapa nie zawsze jest do mnie czytelna. A no tak, bo przecież ja weszłam do środka. Ma być gdzieś indziej. Tutaj widzę, tak? Tak, jest. Żyćko by się przydało. No, mamy mało. Nadal. A, okej, rozumiem. Tylko znowu te malowidła. Może być jeszcze gorzej. Nie mamy czym się bronić. Na nas wyleci, to po nas. A nie, aha, no tak, przecież byliśmy tutaj. Gra zapisana. Czy to znaczy coś złego czy dobrego? Proszę windę.
Nie wiem, albo żeby się coś pojawiło. Ciekawego, fajnego, miłego. Nie ma tu raczej nic.
Loop 3. Should be the last one.
I keep coming back to this page. The author's clearly Wake. It's like he's warning us.
A może ja już czytałam te dokumenty?
But about what?
I powiem wam, że tyle tych dokumentów jest, że
I mean, what does it mean? This page scared Jules away from the work on Wake's writing.
czasem to już sama nie wiem, czy one były, czy ich nie było.
A coward can't stand risk.
Dobra.
But science is risk. For me, this is proof that we are going in the right direction. I just need Rudolph Lane's paintings to lead to more pages so that hopefully one day we can understand.
No mówię, to coś innego.
I keep coming back to this page. The author's clearly Wake. It's like he's warning us. But about what? I mean, what does it mean? This page scared Jules away from the work on Wake's writing. A coward can't stand risk. But science is risk. For me, this is proof that we are going in the right direction. I just need Rudolph Lane's paintings to lead to more pages so that hopefully one day we can understand. I keep coming back to this page.
Teraz się będę zastanawiać, czy wcześniej mówiła to samo?
The author's clearly Wake. It's like he's warning us.
Czy jakby za drugim razem mówiła to samo, co za pierwszym, czy nie?
But about what? I mean, what does it mean? This page scared Jules.
Wydawało mi się, że cały czas będzie mówić to samo i nie zwróciłam na to uwagi. Błagam, nie atakujcie mnie już.
I keep coming back to this page.
O. Okej. Nie podoba mi się to.
What is that?
Halo? Co się dzieje? Jesteśmy tu, ale jakby nie tu? O.
Ugh, locked. Maybe there's another way in.
Będziemy szukać rdzenia jeszcze raz?
To będą pewnie zamknięte. No i się zdziwiłam. Są otwarte. O, prąd? Poproszę.
Huh. Controllable shifting phenomena.
Aha. A nie, tu jest. Przecież jedyny... Teraz na to zwróciłam uwagę. Mamy. Że poziom pierwszy. To za chwilę tam zobaczymy. A tam był chyba poziom drugi, teraz tak o tym myślę. Tu też jest pierwszy.
Won't open without power.
Okej. A możemy otworzyć z tej strony? Możemy. My przeszliśmy tymi drzwiami. Tu mamy drzwi. Jeszcze raz. Wow. Ale mi tutaj pad zawibrował. No tu mamy pojemniki. Ja minęłam pojemniki? O nie. Możemy wrócić, czy już się nie da? Ja bym po nie wróciła. Te pojemniki. Chyba się da. No te drzwi tam widzę.
I keep coming back to this page. The author's clearly
Mieszają mi tu w głowie. Ale byłam tu. Czy to... Nie no. O te Nie, nie o te. O ile powiedziałam.
For me, this is proof that we are going in the right direction.
Tutaj?
I just need Rudolph Lane's paintings to lead to more pages so that hopefully one day we can understand.
Czegoś nie rozumiem? Nie no. A tutaj jest.
To oczywiście nie mogłabym nie skorzystać. Czyli musi tu coś być. Ale tutaj nic nie ma.
I keep coming back to this page. The author's clearly Wake.
Nic tu nie ma.
It's like he's warning us. But about what? I mean, what does it mean?
Co ty tutaj widzisz?
This page scared Jules away from the work on Wake's writing. The coward can't stand risk.
A nie...
This is proof that we are going in the right direction.
Jednak tutaj jeszcze coś jest? O, jest, faktycznie.
I just need Rudolph Lane's paintings to link to more pages so that hopefully one day we...
No nie, nie da mi to spokoju, przepraszam. Czemu ja nie widzę tu nic? Nie wiem, wygląda, jakby było tutaj.
This page scared Jules away from the work on Wake's writing.
Znaczy ten pojemnik w sumie, a ja go tutaj nie widzę już. Za dużo czasu spędziliśmy, tak chodzę i szukam, może to nie ma sensu, nie chcę was też tutaj zanudzać, bo nie o to tutaj chodzi.
The coward can't stand risk. Science is risk. For me, this is proof that we are going in the right direction. I just need Rudolph Lane's paintings.
Także olejmy to i wracajmy z powrotem. Ciągle to jest takie creepy. Boję się, że jak aktywuję, to nam tutaj te malowidła, obrazy użyją. Chociaż tu nawet nie ma obrazów, tylko same te... O właśnie. Mazy. No i w sumie gdzie ja chcę to dać? Mogłabym... Chociaż nie, mogłabym dać tu. I wyciągnąć tamten? Aha, ale czemu jest ciemno? Da się? Dobra, na razie jest okej.
O, tak się obkręciłyśmy. Obkręciliśmy się wszyscy w sumie. Powie razem ze mną. Tutaj idziemy. Okej, ona jak trzyma to wyłącza. Mówiłam wcześniej o wyłączaniu tutaj. O włączaniu znaczy prądu, a ja wyłączyłam. Także, a mniejsza o to. Też to nawet prąd, nie wiem, to jakieś bardziej wygląda jak zasilanie awaryjne. Teraz będzie prąd, tak? No, no jest. No nie, no nic na to nie poradzę, że jest tutaj zamknięte. Tu coś zostało. Chociaż ten... To też nie jest zasilanie. Nie dało się nic odczytać z tych. Bardziej włączenie właśnie tej windy, czy za... A, bo pogadania z obrazem. Bo chyba nie dało się tam nigdzie wejść już. Ani poczytać.
Oh, you again.
Mam nadzieję, że nie.
Alan Wake's writing is being studied here. Do you know anything about him?
Names don't matter. 1,000 more to come.
They say clear communication is the key to any relationship. You and I have some work to do there. What happened to you? Did the people here do this to you?
Marmonts clogging his head.
You said Marmonts before. Do they do this? Where are they now?
Misery! Hate!
Tell me where they are! Christ.
Ojej.
It's fixated on the Marmonts. What did they do?
Aha. No teraz nie wrócę nawet. No dobra. Niech będzie. Bezpieczeństwo. Chwilowe.
To próbujemy. Drugie piętro.
A threshold is the connection between a foreign reality and our own. Now, they all have their own rules, strange as they are, but the further down I went, the more chaotic this one got. Clearly, this was the Cauldron Lake threshold, but something was wrong. Well, more wrong than usual.
O właśnie, tutaj trzeba.
Sublevel 2.